<clears throat> Siema, z to kolejny odcinek z FNAFa, D L C, Ruin i jesteśmy tutaj, gdzie zabiliśmy Montiego. Właśnie przed chwilą to znowu musiałem powtórzyć, bo to zapisu jednak nie było. I no, kontynuujemy, kontynuujemy naszą przygodę w poszukiwaniu Grzesia w sumie da, dalej. Jesteśmy na chapterze piątym, jakby co, tak jakby kogoś to interesowało. I co? Jesteśmy w sumie ponad w połowie, można by powiedzieć. Teraz idziemy nie wiem gdzie, kurde. Jesteśmy w tym Roxy Raceway nadal. A wy... O Boże, jeśli wam się podoba, odcinki wam się podobają, możecie zostawić łapkę w górę i suba. O kuźwa. Yy, I dziękuję bardzo. A teraz tak. No, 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 odwróci się do mnie. Albo i nie. <laughs> Łapka w górę. Właśnie, widzicie, on zostawił łapkę w górę. A ten co tutaj? O Boże. Widać, nieźle się bawią chłopaki. Eee, maski nie mogę używać. Nie pamiętam już sobie dlaczego. Się zapomniałem. O Boże, dziura w ścianie. Kuźwa, gdzie ja idę? Cassie, w coś ty się wkopała, nie? Mogę maski użyć. Tylko po co?
Gregory? Gregory! I made it to the raceway.
Nie wiem. O!
Are you okay? Hmm. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway.
Aha, czyli musimy iść głębiej do Race Away. Roxy's Race Away. Tutaj będzie coś? No oczywiście, że będzie coś do zebrania. O, było widoczne to. A R Moon Mask. Sleep. Czyli ma... Kuźwa, te maski tego hopa to jest naprawdę kraj. Sleep, tej, Boże. Powalone. Eee, dobra, lecimy dalej w takim razie. Co tutaj się dzieje? O Boże. Wow!
Do you need assistance? Do you need assistance?
Nie, dzięki.
Do you need assistance?
Be quiet.
Gokart! Siema. Eee, eee, o, no za chwilę jak tu Roxy wleci, to będzie... Ło, będzie ciekawie. Dobra, e, gokart, nie będę chyba jeździł gokartem, no i coś tak myślę, łe, trochę szkoda. O, jest to, dobra. E, kolejne ten, konduktory, czy jak to się tam nazywa, do ogarnięcia. Teraz to tak powoli leci, o Boże. Masakra. I cyk. A, nie zdąży. Fajnie. I cyk.
Dobra, na styk. Roxy słyszałem? Albo mi się zdawało. Jest.
You can't hide forever.
O Boże, jak ona wygląda tej creepy. Masakra. Nie ma tu żadnej kamery takiej ukrytej? Nie. Dobra. Y jest teraz, to, jesteśmy teraz w tym pokoju tutaj. Okej. Ona tu se chodzi. No. By trzeba było ją dać... Kuźwa, tutaj. Ona przez to się przebije, czy nie? Idzie, idzie. Here I am. Tak, ona to zniszczy. Dobra. Jest tam po drugiej stronie teraz. Dobrze. E, teraz powoli, na cicho. Nie denerwować. A ona zniknęła. Kuźwa, fajnie. Ech.
You can't hide forever.
She hasn't found him yet. I better find him first.
No bez kitu. Musimy ją, musimy Grzesia pierwszego znaleźć. Tu jest oczywiście znajdźka tylko, no bo mnie coś powali. A R plus baby. What's she doing here? No bez kitu. Wy, cholerne te. Jest. Tu se chodzi. Boże, zniszczone to całe. Masakra. Dobra. Teraz załóżmy tą maskę i użyjmy tego. Eee, drzwi muszę znowu ogarnąć pewnie.
Come on out. We're only trying to help.
O! Czy ona tam podejdzie od razu? No idź, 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 idź. Teraz tu. Fuck. O, cholerny królik. Szybciej, mordo. Roxy, ja cię plys.
Marco! Polo!
Marco Polo.
Hello? Hello? I'm so scared and alone.
Dobra. Mamy to. Eee, masakra. Kierowanie animatronikami. Zajebiście. Podoba mi się. <clears throat> A, bo tu jest takie to. A ona se po prostu przez to przeszła, naprawdę? Jaki kuźwa scam. Troszeczkę oszukane. Ale dobra. Eee, Grzesiu, gdzieś ty się skampił, mi powiedz. Tu jest ten robocik, tylko... Eee, Boże, myślałem, że tam stoi przez chwilę, nie? Ja nie wierzę. Cześć, tędy muszę iść. No chyba jaja. Fajnie, fajnie. Tyle było tej, nie mam drogi poprzy ten wyjścia już. Zajebiście. Tu nic nie ma. Tam muszę iść. Naprawić tamto. A, Roxy Race Away, podoba mi się bardzo. Dobra, najpierw to. I bailando. Zrobione. Co tu mamy teraz? Wow!
Back my eyes!
Let go! Let go!
I'm sorry. Error.
Co jest? Czyli... O, a to ciekawe też, że oni mnie nie złapali.
Gregory! I'm in Roxy Racers. Say something!
I can hear you. Can you hear me?
Yes, I can. What happened here? It looks like the whole place fell in.
Something tunneled out. Broke everything. And now I'm stuck here.
Aha.
I really think I need to go get help or call the police.
What? How is that supposed to help? There's no time.
Fine. Am I even close? Where are you? This place is huge.
No właśnie.
Down there. Sinkhole under the raceway.
Under the raceway. Helpy, how do I get down there?
Właśnie. Security lockdown. Jakie security lockdown? Aha.
If you want to save your friend, you have to shut down the remaining security nodes in Bonnie Bowl and Fazer Blast. Nie, znowu, ho, no to idziemy tu. O Boże.
Move notes on deck.
Ble.
Zobaczyłem, nie
Ble. Maski nie mogę założyć, idziemy na górę, ale to Roxy jak mnie wzięła tej... I tylko jak się Cassie odezwała, to od razu zostawiła. Oni tylko na Grzesia polują. Masakra.
dwieście pięćdziesiąt.
Jestem gdzieś, w jakimś biurze ochrony czy coś. I co tu jest grane? Coś tu mogę zobaczyć? Nie, nic? Dobra. To wychodzimy. Gdzie ja kuźwa jestem teraz w tej pizzerii?
Powodzenia,
Cześć, robocik. Kojarzę to miejsce. Ale nie wiem, czy to byłem jako Grzesiu. Ciężko stwierdzić, czy to jest Bonnie, bo...
No to już normalnie.
Co jest grane? Dobra.
I na Blitzie, że na Blitzu i może start.
Boże, wszędzie, gdzie pójdę, to oczywiście...
Albo nie.
Czemu mi pozwala tu wejść? A tam nic nie ma. Nawet, to o co chodzi? A, Bonnie's Bowl. Rozumiem. O, prezencik! Co tu będzie?
O, zielony był.
Comic page one. This looks like Gregory. It's one of the Gregory's comics. O Boże. Masakra. No są kręgle, ale tu, o, tu mogę się też dostać. Tu widzę, że jest prezencik, dobra. A R Bonnie Mask. What happened to you? Ale to jest ta maska, wow. Co to robi maska Bonniego?
Troszkę jeszcze siedzę w kącie, no.
Kuźwa! Dobra, to się już wystraszyłem tego trochę.
Sobie
Co to kuźwa było? Cholerne plush baby. O. To było masakra je pokonać wy. Jesteśmy tu. Dobra, wiem gdzie jestem. To była masakra je pokonać w FNAF V R tej.
Bo tym razem no, ale będzie.
Eee, jesteśmy Bonnie's Bowling, tak.
Chociaż coś już.
Dokładnie tam. Oczywiście to miejsce będzie trochę inaczej wyglądało, bo jak żeby inaczej.
Na rondzie, jak grałem na Norbi, to To dobra, no.
Tu też muszę kucnąć? Ja nie wierzę, ale tu masakra jest. Mam nadzieję, że to nie będzie end do tych szkieletów, nie? Bo mnie powali chyba coś. Tak, wiem, tam mam iść, ale... Nic tu nie ma takiego, dobra. To idziemy stąd.
Mhm.
I co to mamy takiego teraz? Kuźwa, Musicman, co to robi Musicman?
Mhm.
Wyłączony, chłopie. On perfidnie jest chyba zniszczony, o Boże. Co tak szumi? Dobra, wyjdźmy stąd po prostu. Tu coś jest? A, no tak. Trzeba ogarnąć te. Tu jest jakieś? Nie, tu nie ma. Wszystkie prowadzą tam. Okej.
Ej, ej,
Czyli znowu zagadki. Idziemy prosto.
czemu nikt nie pokazał?
Rozumiem. Żeby tak nieczęsto jakoś używać...
To pięć.
Aha. Muszę coś tu ogarnąć?
Jeszcze będę niż Dobra, kurde.
Czy tamtędy przejść po prostu, bo ja nie kumam.
Trzeba ściągnąć strach, nie?
Dobra, przejdę tędy.
Nie to tak zrobić drugi raz.
Ty Boże, tam jeszcze coś tam leci, tam chodzi coś po drugiej stronie.
Nie spotykam na lasy.
Bo słyszę. Masakra. Nie, tu nic nie ma.
A nie, to musisz sobie akurat, jak wchodzisz do randy, to musisz mieć akurat na swoją kartę.
Muszę chyba ogarnąć to, co tak szumi, ale nie jestem pewny.
Ktoś wiedział, na to to jest podobne trochę.
Kuźwa, pytanie, gdzie to szumi? Tego tu chyba nie było. Albo było?
A mnie zabierz tego eventa.
Nie wiem. Cześć, mordo.
Może jeszcze sprodzektować serii, to jakby to to
Z tobą nic nie mogę zrobić? No nic. Jakby naprawdę nie mogę tędy przejść?
Dzisiaj opierdolili.
Dlaczego? Aha, tu mogę ściągnąć maskę. Głupi. Dobra, mamy to.
Kurwa, kaszkiet z Korei, T V
Albo mi się wydawało, albo coś tam było.
Najlepszy. A ty jest Korei.
Dobra, e, jakieś tu kamery ukryte? No nie ma.
No. O, ej, a
O kuźwa, co to jest?
ale się na to raczej nie.
Co to jest? Co to jest? O, Music Many kochane. Mm-hmm. No ta. Bo czemu by nie?
Musisz się nauczyć hajdować.
Masakra. A one tu są.
Nie widzę tego co ty.
Rozumiem, że żeby je odciągnąć, to muszę kamery używać, tak? Czy nie?
Jakiś debil zabija mnie
Zob- spróbujmy. One są dokładnie tu za zakrętem. Tak, muszę używać ty.
czterdzieści P S nie zabija. Dwa. Dwa to
Idźcie tu. I idą? Wywalone mają.
No właśnie ciągle jadą.
To jak ja mam przejść?
Dobra.
A tutaj może? Dobra, spróbujmy tu przejść najpierw, po to.
Zabije? Nie, no nie zabije.
To będzie pierwsze.
Ona się uleczyła nagle, no.
To załatwimy. Będzie chyba najłatwiej, żeby to zrobić. Boże, to zniszczone jest.
Ale ona nagle, nagle dostała jakieś trzysta H P.
O, na dole coś jest.
Muszę zabanować.
Chłop tu jest z boku.
Ona jest... Tego
He, o, jest i ukryta kamera. Co tu mamy? Kolejne przejście jakieś otwarte w tej restauracji.
Miniony.
Gdzieś na dole. Dziwne.
Tu jeszcze patchem trzynaście
Are you there?
Nie idą za tymi kamerami.
No to tu jest patchem. A tu jest patchem trzynaście dwanaście.
Nie no, w A R też mnie zniszczą.
Było to nie.
Dobra, a jakbym...
Gregory!
Ciekawe, to specjalnie tutaj to
Are you there?
Kuźwa, idą.
to było
I co, przejdą tu?
Are you there?
Kuźwa, jeden przyszedł.
Are you there?
O, o. Cała gromadka się tu zjawiła? Cała gromadka poszła. Dobra, wielki ten trzeba ogarnąć. I jedno jest ogarnięte.
I know this.
Nie wiem.
Bloodthirster.
Chłop mnie goni, to wiem.
Mam tą...
Ale...
Desę?
Dobra. Tu coś jest?
Było dobra.
Tu nic nie ma, tam jest. Tak?
Aha! Dorwali mnie! Co ty gadasz, czyli one au tak... O Boże.
Dwa,
Spróbujmy może ich odciągnąć jakoś.
Nie, ale ja też.
Eee...
Gregory! Are you there?
Gdzie one idą? Ha- halo? Gdzie wy pędzicie? Music Manki, halo? Co jest?
O nie, zostaw.
Gregory! Are you there?
Przyjdą tu? Czy one gdzieś tu są?
Ej, zauważyłeś, że te słuchawki brzmią inaczej niż twój telefon?
A tam poszły.
Nie słyszałeś takiego.
Dobra, bierzemy buta.
A ciekawe, czy to będzie mi przyszło komuta. No, jak wbiję diamenta na Westie, czy ametyście,
Dobra, idziemy tędy, bo widziałem, że to za...
jak nie będę mógł wbić e, tego mastera, to raczej się wbiję to. A jak wbiję diament telefonem,
Tam nie ma żadnego. Tu jest. No dobra.
nie wiem,
O Boże, dobra. To będzie ciekawe.
trochę, ale
To damy na maksa. To damy też tak na maksa. Teraz to niech poleci. I to.
to
A czemu ja robię... Dobra, dobra, wait, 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 wait. To. Teraz to.
no.
To.
Aha.
I to. O Boże, źle, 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 źle.
No i no.
To. To. Perfekto.
No i to
Nie mogę tu maski użyć. Kuźwa, bo jest ta blokada pewnie. Gdzieś tu. O, kamery właśnie, ty. Bez kamer to ja nie idę. Eee, jestem se tu. Tu są te Music Many. A ja muszę się dostać. Gdzie ja muszę się dostać tędy?
Bo jak gram normalnym restem, to ja tam mniej biję. To tyle, wiesz.
Eee...
Cały czas.
Jeden z tyłu. O, dzięki, odjebał, dobra. Zrobiłem.
Tam są Musicmany.
Oni są źle pojebane.
Tam jest przejście.
Ej, pamiętam kiedy mi, pamiętam kiedy mówiłeś, że ładny film, nie? To tam był nie? I i
Boże, nie wierzę. Tu jest kabel do tego?
Pamiętam, jak mnie wyzywałeś. Że nie
Tam jest. Kuźwa, ale to jest przerąbane. Jeszcze Fazer Blast tak trzeba zrobić. Hmm. Dobra, muszę je zaciągnąć.
Szczerze? Pomóż tego morda, bo
Czyli muszę z nimi taką rundkę zrobić, że to hit. Dobra, chodźcie. Gdzie wy pójdziecie?
no tak. On jest w Silverze w ogóle?
Tu pójdziecie, dobra. Ehm, tutaj? A tu jestem ja.
Dwóch też nie. Pamiętam, że nie to nie to. No, to lager, no.
O Boże, poszły tu.
Mhm. Tak, to jest. No to nie grałem robota.
I bailando, kurde.
Cześć,
Wow. Poszło... A, nie bailando.
Jest?
No szybciej, szybciej, szybciej. Ruchy, ruchy. Dobra, dawaj, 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 dawaj. A bo tu jest przejście tak typowo. Nie.
Chyba nie. Za, za, za krótko chyba już tylko.
Ty już mnie nie zostawisz? No nie wierzę. Skąd on mnie słyszał niby? Jak on mnie słyszał? To jest pytanie. O Boże, dobra, ja już sobie znajdę te wszystkie cztery po prostu i będzie git. No masakra. Ehm,
Ten trainer on jest, wiesz, on jest trainer,
się zrobi to. O Boże, ale popsułem już.
nie wiesz, nie wiesz, nie wiem, jak było fajnie, fajnie.
No to
Dobra. Co to mi otworzy?
Ale bajk jeszcze. A czy teraz znowu logujemy się?
Aha, przejście tutaj.
Gregory!
Chłopaki, chodźcie, chodźcie, chłopaki. E, teraz tak. Tutaj zapraszam, tutaj. Do tego korytarza.
Ja wiem, to tak. To
Idą?
Gregory! Are you there?
Idą. Powoli, ale idą.
siedem cztery.
O, są trochę koło mnie.
To jest najlepsze pochodzenie od tego.
Gregory! Are you there?
Dobra, i was wydupimy, kuźwa, jeszcze na tą kamerę.
Are you there?
Żeby było jak najdalej.
Razie nie słyszę
Gregory!
Dawaj, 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 dawaj.
Jak nic nie było.
Gregory! Are you there?
Dobra, bailando. Dobrze je wygoniłem? No ta. Maski. I dezaktywujemy ostatnie. I wracamy. No.
No jesteśmy
Presto już. Tu se pójdziemy górą. Pizza. Tutaj dołem. To zrobimy... O Boże. I teraz do gwiazdki nie mam dostępu, nie, to to delete. To muszę naokoło. I gwiazdkę dajemy, no kurde, tutaj. Pięknie. A te, szybszy jestem, już chciał się pojawić. A tu się otworzyło, dobra, nieważne. Jeszcze tylko dojdziemy se tu w takim razie. Aha. Nie mogę zdjąć tu maski. Teraz mogę.
Nie ma.
Boże! Tu jest ładowarka do Freddy'ego w ogóle. Dobra, idziemy. Kuźwa, już trochę długi ten odcinek. I tak go potnę trochę.
Ale że nie, raczej wątpię.
I dobra. Gdzie my jesteśmy?
Blisko.
Tutaj mam iść.
Look.
Wow! Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby tu poszliśmy. O Boże. Co tak długo lecimy, halo? Pluszaki się pojawiają.
Older on your special day when this summer is over.
Wań... Fazer Blast! O Boże! Co to kuźwa jest? Królik, wow, dobra. Tu skończymy ten odcinek. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba, bo to co się działo to jest hit po prostu. Jesteśmy w Fazer Blastie. Musimy znowu tak kuźwa rzeczy zhakować czy coś. Więc jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba, a ja lecę to montować i wrzucać, bo tam trzeba trochę rzeczy pociąć, więc no, do jutra. Nara.